Yo, cześć, siemanko, widzowie, z tej strony Kebus, w dzisiejszym odcinku świąteczna inwestycja. <laughs> Nie no, oczywiście się śmieję, ale generalnie jest taka naklejeczka ho ho ho. E, tak troszeczkę można powiedzieć, że trochę pod, y, z perspektywy takiej beczki, ale generalnie ta naklejka no ma jakieś tam szanse wystrzelić na święta, więc sobie o nią zahaczymy. E, No i generalnie sobie coś tam, nie coś o niej powiemy, także lecimy sobie. Istnieje sobie taka, taka naklejka ho ho ho. Em, No generalnie wygląda ona tak, w miarę normalna naklejka. Jest do dostania dalej w kapsule w C S-ie, także tutaj nic się nie zmienia. Ona na początku rzeczywiście jakiś tam e, swój większy pik miała, no ale to było, to było spowodowane tym, że to były prawie początki C S a i generalnie e, większość starych naklejek, ich wykresy wyglądają tak, polecam sobie to sprawdzić. Widzu, poczekaj chwilę, bo tutaj właśnie leży darmowe dziesięć euro. Wystarczy, że wejdziesz na stronkę GamerPay z mojego reflinku w opisie, trzydzieści pięć euro doładowanych, to jest dziesięć euro dla ciebie totalnie darmowych. Więc jeżeli chcesz sobie kupić jakiegoś skinka w okazyjnej cenie, tak jak właśnie ja na ekranie, no to mega polecam stronkę GamerPay, szybko, legitnie i wszystko ładnie działa. Także jeżeli chcecie sobie sprawić nowego skina, wpłaćcie to na GamerPaya, a przy okazji zgarniecie sobie jeszcze dziesięć eurasków. Link w opisie. A ja was zapraszam na stronę SkinsMonkey, gdzie wymienicie swoje skiny. Wpisujecie kod Kebus i dostajecie fajne bonusy, takie jak na przykład pięć dolarków przy tradzie powyżej stu dolarów oraz klikając tutaj plusik trzydzieści pięć procent plus do depozytu, także mega polecanko, korzystajcie, wymieniajcie, jest dużo craftów, także mega polecam. Klikacie wymianę, akceptujecie na Steamie, no i cieszycie się nowym skinkiem. E, na moment obecny naklejka kosztuje około czterech złotych, co jest całkiem przystępną i normalną ceną, em, jak na taką naklejeczkę. Generalnie ona rzeczywiście jakiś swój taki mini piczek tutaj miała. E, powiem tak, jest to naklejka z kapsuły, która rzeczywiście, mm, która rzeczywiście, e, no cena teoretycznie nie powinna się zmieniać i gdzieś tam mniej więcej w tej samej powinna oscylować. Dlatego mówię, że jest to troszeczkę pod względem beczki, e, ale generalnie jest szansa, że taka naklejka może wystrzelić. Zobaczcie sobie, że ja ją znalazłem na szóstej stronie głównej. E, gdy dzieje się jakiś ruch na danej naklejce lub po prostu jest zwiększony niż normalnie, zaczynają się wyświetlać takie przedmioty. I później przeglądając sobie właśnie chociażby rynek Steam, jakiś gościu sobie trafi i powie, o ho ho ho, święta, kupię sobie naklejkę. Ta naklejka będzie po prostu wykupywana i przez to, że ona będzie kupowana przez graczy, niekoniecznie związanych ko-, stricte z inwestowaniem, e, po prostu będzie w ruchu, będzie kupowana, ludzie będą ją kupować, no i przez to ona będzie w ciągłym ruchu, będzie się wyświetlać na głównych stronach, e, więc cena automatycznie w jakimś tam stopniu pójdzie w górę. Mówię, jest to całkiem śmieszne, nie brałbym tego tak bardzo poważnie, aczkolwiek no gdzieś tam taka opcja jest, także, e, warto sobie zobaczyć naklejkę ho ho ho. E, i co? To chyba na tyle w tym odcinku. E, Discord w opisie, jeżeli ktoś ma jakieś pytania, pytajcie. Trzymajcie się i cześć!